Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie mobów dodanych w ostatnich wersjach Minecrafta. Tym razem na prośbę widzów film zostanie nagrany bez scenariusza, to znaczy na luzie bez przygotowania. Ja wprawdzie wolę ten inny typ filmów, no ale słyszałem, że te profesjonalne filmy robią się nudne, więc dzisiaj zobaczymy reakcję na ten typ filmu. Ja będę się kierował ocenami, dodaniami do ulubionych, no i oczywiście komentarzami i zobaczymy, który typ filmów cieszy się większą popularnością. W tym odcinku dowiecie się wszystkiego o występującym w Netherze płomieniu. Na samym początku przedstawię jego życie i wartości jego poszczególnych ataków. Potem zobaczycie, jak on wygląda i z czego się składa. Powiem także, gdzie się pojawia oraz co z niego wypada, a także nauczę, jak najlepiej z nim walczyć, na co uważać, jakiej broni używać, jak się przygotować do walki i ostatecznie jak najszybciej go pokonać. Informacje zawarte w filmie, tak jak zawsze, zostały starannie dobrane, a sam film utworzony, mimo tego, że jest to tak zwany luźny film, z największą starannością. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, liczę na pozytywne oceny, a dodatkowo ucieszyłbym się, gdyby ten oto film trafił do Waszych ulubionych. Życzę miłego oglądania. Dobra, więc jesteśmy w Netherze, tutaj właśnie, ym, tylko tutaj pojawiają się te stworki. I teraz właśnie sobie takiego znajdziemy. Ym, na samym początku, tak jak mówiłem, powiem Wam, ile ma życia i jakie ataki i ile wartości mają te ataki oczywiście. Już słyszymy taki metaliczny dźwięk. Ym, niestety nie mam kilofa, więc będziemy musieli iść naokoło. Chyba że... O! Kurde, <laughs> nie zmieszczę się. Ale jest na szczęście. Jest na szczęście brama. I mamy tutaj właśnie te blazy. Czyli z angielskiego płomień. Ym, może na początku ile mają życia. One mają mm, dziesięć serduszek. Pamiętamy, że jedno serduszko to jest y, dwadzieścia punktów. Jeden punkt to jest pół serduszka. Ym, I one mają teraz dwa ataki. Pierwszym z nich jest właśnie to, że rzucają one tak jakby trzy kule. Yy, o, właśnie są te kule. Te kule w przeciwieństwie do kul, które rzuca gaz, nie da się odbić, nie da się ich zniszczyć, czyli, yy, czyli nie da się inaczej niż yy, ominąć się, yy, przed nimi uciec. Yy, I te kule ognia zadają różne obrażenia na różnych poziomach trudności. Na przykład na, na najłatwiejszym poziomie trudności, na easy, zadają one cztery punkty. cztery punkty to są dwa serduszka. Mo- mogę nawet y, dać się uderzyć.
I oczywiście podpalają one jeszcze, podpalają jeszcze gracza. Mm, tak, na poziomie normal zdają one sześć punktów, a na poziomie najtrudniejszym osiem punktów. Teraz wypadłem, nie wiem jak tam wrócić. No, one przyjdą do mnie, dobra. Po tym drugim ich atakiem jest to, że jest tak jakby kontakt z nimi. To jest ich drugi atak. Teraz gdy podejdziemy do takiego jednego i damy się mu dotknąć, coś gdzieś uciekł, ale nie wiem gdzie. O, tutaj mamy, tutaj mamy to, zaraz zobaczycie. Dobra, podejdziemy teraz do niego. Jak widzicie, może nie robią nasz to tak rzadko, ale w pewnym momencie, widzicie, właśnie teraz mnie uderzył. I ten atak, on też ma różne wartości. Na easy to są trzy punkty, czyli jeden i pół serduszka. Na normal pięć, a na hard siedem punktów. Teraz może zobaczymy, jak on wygląda. Jest, cały ten stwór, on nie ma w ogóle ciała, jest to sama głowa. Jest to sama głowa, która sobie lewituje nad, nad dymkiem takim. Jak widzimy, jest on otoczony takimi krążącymi. Teraz będę musiał coś zrobić. Coś tak szybko. Myślę, że włączymy sobie nieśmiertelność, bo na razie jeszcze z nim nie walczymy. Czyli nie jest potrzebne, nie jest potrzebne tutaj yy, jakieś, jakaś sprawiedliwa walka. Dobra. Yy, aha, jeszcze te kule. Te kule nie niszczą. W przeciwieństwie do gasta otaczających bloków albo te bloki, na które natrafią. E, tak jak mówiłem, wygląda on, no jest to sama głowa, otaczają go takie różdżki, e, właśnie te różdżki z niego wypadają. No i co tu jeszcze powiedzieć? Może przejdziemy teraz do ich pojawiania się. Tak jak mówiłem, pojawiają się one tylko w Netherze, a dokładnie yy, najczęściej w takich tutaj yy, spawnerach. Yy, Tutaj jednorazowo może się pojawić aż do sześciu, aż do sześciu yy, takich płomieni yy, naraz. Czyli jest to całkiem spora ilość. I tutaj można jeszcze wspomnieć, że ten spawner aktywuje się w odległości szesnastu kratek. Czyli na przykład jak będziemy dalej od szesnastu kratek, to tam nie będą się pojawiać płomienie. Jeżeli jednak podejdziemy te szesnaście kratek, to zaczną się one właśnie wtedy pojawiać.
Ym, dobra, to teraz może przejdziemy, przejdziemy do walki z nimi. Dobra, więc y, teraz zaczynamy zabawę. Pokażę wam, jak z nimi walczyć, jak, jak się je zabijać, jak się przygotować. Ym, będzie myślę, że więcej praktyki niż teorii. Ym, a w ekwipunku przygotowałem sobie zestaw przedmiotów. Zacznijmy od przygotowań. Powinniśmy sobie oczywiście przygotować jakąś zbroję. Może być to zbroja z żelaza czy z diamentu. To już zależy od was. Tutaj warto wspomnieć, że właśnie płomienie to jedne z najtrudniej do zabicia potworów, więc zawsze warto zabezpieczyć się, zabezpieczyć się jakimiś, jakąś zbroją, jakimiś przedmiotami. Następnie przejdziemy do tego, że ktoś do mnie dzwoni. To jakaś pomyłka, więc y, może przejdziemy tutaj do, te, do tego zagadnienia, tego przedmiotu. To jest eliksir odporności na ogień. Ja wam nie będę mówił, jak go zrobić, y, bo powiem to w odcinku o eliksirach, albo może w zbiorze odcinków o eliksirach, które y, za jakiś czas pojawią się na moim kanale. Y, ale na pewno możecie doczytać to na, na Google'ach, wpiszecie po prostu jego nazwę i od razu wam wyskoczy pierwszy link. Y, ten eliksir, on ma takie właściwości, że stajemy się, dostajemy odporność na ogień, co w przypadku płomieni, no jest w sumie źródłem. E, ogień jest właśnie ich źródłem ataku, więc ten, ten eliksir naprawdę dużo nam pomoże i bardzo ułatwi nam ich zabicie. E, po tym możemy, możemy sobie zrobić e, na przykład coś fajnego. Możemy sobie zrobić armię bałwanów, e, dlatego że mm, śnieżki, one, one zadają około trzy punkty obrażeń. E, dlatego ja sobie też przygotowałem śnieżki. A jak wiemy, jak wiemy, bałwan, bałwany atakują ze śnieżek. I właśnie możemy sobie zrobić taką armię bałwanów i kazać im walczyć dla nas. Ale to zaraz. Jeżeli chodzi o broń, jaką broń powinniśmy używać? No są to stwory lewitujące, latające. Możemy pierwszy cios zadać, jak się pojawią mieczem, ale potem będziemy musieli oczywiście atakować z łuku lub, lub jak to woli ze śnieżek. Dobra, to przygotujmy się. Wypijemy sobie na początku. Hmm, super, ósemki nie mam. Klawisz mi gdzieś odpadł. Ale długopisem wszystko da radę. Dobra, wypijemy sobie eliksir i mamy odporność na ogień trzy minuty. Yy, zrobimy sobie tą armię, zrobimy sobie kilku bałwanów. Wprawdzie będzie, wprawdzie będzie trochę łatwo, ale myślę, że myślę, że wy też coś takiego zrobicie. Śniegu na pewno dużo macie. Yy, taką dobrą techniką do uzyskania dużej ilości śniegu jest właśnie tworzenie bałwanów i potem zbieranie tego, co one pozostawią. No i znowu ósemka. Dobra, to zrobimy sobie te bałwany, naszą małą armię.
Dobra. Yy, tak jak mówiłem, wypiliśmy... A, jeszcze woda. Wodą możemy także ich tutaj zgładzić. Yy, więc wylejemy sobie teraz gdzieś tutaj wodę. Yy, źle. Przepraszam, wody przecież nie można wylać w netherze. Yy, więc w sumie tylko to. I teraz możemy, możemy zaczynać. Włączymy sobie poziom trudności. Yy, żeby było trudno, włączymy na hard. Jeszcze tutaj trochę oszukałem, bo zrobiłem te bałwany na poziomie peaceful. Yy, no ale myślę, że jakbyśmy zrobili to dalszej odległości, to wyszłoby na to samo. Więc klikamy done, yy, wchodzimy do gry i zaczynamy atak. A jeszcze przy okazji warto wziąć trochę do jedzenia. Czemu one świnki atakują? Dobra. Najlepiej skakać także często, bo jak wiecie, jak skaczemy, to wtedy powoduje to, że uderzamy ciosem krytycznym. No jak widzieliście, już pierwszy pad, nie straciłem ani jednego punktu życia. Więc czekam na następne. Na razie z miecza sobie ich trochę pobiję, zobaczycie, jak to wygląda. Potem trochę ze śnieżek i z łuku jeszcze. Trzeba uważać tak, żeby przy okazji tych, tych naszych bałwanów nie zabijać. No jak widzicie, mamy już ach, pojedynek bałwana z pigmenem. Jak widzicie, wypadła nam właśnie różdżka, nie, płonąca różdżka, czy coś w tym stylu. Nie pamiętam dokładnego tłumaczenia. O niej także będzie odcinek, więc ma ona kilka zastosowań. O, to mi się podoba. To mi się podoba. Tutaj w sumie mamy taką fortunną sytuację, że jest dach, taki jakby mały, i przez to te blazy nie mogą uciec. Ale teraz, żeby, żeby było to trochę trudniej, wyjdę trochę. I teraz pokażę, jak to wygląda w przypadku śnieżek. Wow, nieźle. Coś, coś mi się zdaje, że śnieżek... Nie no, to mi się podoba. Też trzeba umieć trafić, prawda? Mhm. No. Właśnie, właśnie tak możemy je zabijać. Yy, tutaj możemy pozbierać potem śnieżki z bałwanów. I jeszcze pokażę wam, jak to wygląda z łuku. Z łuku jest to trochę trudniej, yy, trudniejsze do wykonania, ym, ponieważ to po ostatnim, ostatnim update, update'cie, aktualizacji, yy, nie możemy już tak szybko tak spamować nimi.
No. No i jak widzimy, wypadły nam tutaj yy, te różdżki, płonące różdżki. Służą one do podpalania wrogów z daleka, tyle wam mogę powiedzieć na dzień dziś, dzisiejszy. Hmm. Wrogów, tylko których wrogów? Bo jak widzimy, świnki nie możemy podpalić. A bałwana? Nie, tu, tu mi się coś pomyliło. Ale... no, pomyliło mi się po prostu. Yy, dobra, więc myślę, że to było na tyle, czyli, czyli różdżka nie pomaga, nie, mo nie możemy różdżką podpalić yy, wrogów z daleka. Kiedyś myślałem, że można. Gdyby był to profesjonalny film, to bym to już dawno wyciął, ale zobaczymy, jakie będą reakcje na taki błąd. Okay, więc to było na tyle. Myślę, że myślę, że wiecie już, jak z nim walczyć, znacie podstawowe informacje o nim, yy, takie jak życie, atak. No, radzę się pobawić oczywiście tutaj tymi śnieżkami i możecie sobie bałwany stworzyć. To naprawdę fajna zabawa. A przy okazji zdobędziecie jeszcze kilka tych płonących różdżek. Będzie odcinek na pewno o tych płonących różdżkach. W tym opiszę wam wtedy wszystko, zademonstruję różne przykłady, jak ją możemy użyć, więc takiego odcinka możecie oczekiwać. Okej, więc dotarliśmy do końca. Myślę, że przedstawiłem te najważniejsze informacje związane z płomieniami. Z filmu, tak jak chcieliście, nic nie wycinałem, potraktowałem go na luzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli chcecie coś dodać lub o coś zapytać, co jest związane z tematem, który został omówiony w tym odcinku, to możecie to oczywiście zrobić w komentarzach pod tym filmem. Mam nadzieję, że się mam nadzieję, że spodobała Wam się moja prezentacja. Jeżeli chcecie to w jakiś sposób wyrazić, to najbardziej zadowoliłoby mnie dodanie tego filmu do Waszych ulubionych, jak i jego pozytywne ocenienie. A jeżeli jesteś zainteresowany, to możesz subskrybować kanał, czyli dostawać informacje, kiedy pojawi się najnowszy odcinek. Jestem Patryk, życzę miłej gry, dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych i pozdrawiam.